Dobra, ty jesteś kurwa głupi.
Dobra, uwaga.
W którą stronę? W tą, dobra.
Dobra, dobra, no do przodu.
Do przodu, kurwa, gdzie jest przód?
Ale nas chujowo zrespiło, nie?
To jest
A, bo trzeba będzie nie przejść.
To jest tragicznie, bo on jest strasznie długi.
tragiczne w ogóle ta. Ja nic nie widzę to, a, bo znowu nie mam latarki.
N3Ri0S, spokojnie, jak będziesz ciągle biec na początku dobrze, to ci nie dogoni, nie ma szans. Czasem musisz skoczyć przez to, czasem musisz się przecisnąć.
A czasem w ogóle z złej strony nie możesz wybrać, nie? Bo tam były, pewien wybór był i były dwie drogi do wyboru. I chyba jedna była po prostu zwykłą blokadą.
Czemu ja tak wolno chodzę?
Bo stamina ci się skończyła.
O, no właśnie, teraz w prawo jak coś. Później w lewo będzie, jak będzie barykada, to w lewo jednak. No i zajebiście, już jest kółko.
Dobra.
A to chyba jest po prostu nieskończoność przejść. To polega dosłownie na tym, żeby biec cały czas w jedną stronę.
No tak, na tym to polega.
Byle gdzie i jakkolwiek.
Nie, właśnie z Neriosem zgubiliśmy, właśnie nas zabija.
Serio?
N3Ri0S was zabija?
No.
No N3Ri0S.
Ja żyję.
Yususi Baka i posto.
Zbagowałem potwora, jestem za nim.
O. A, bo mnie najpierw do... Dobra, spektatuję.
A, zbagowała się animacja pewnie. Przeraża mnie ta muzyka, bo mam wrażenie, że jest cały czas za mną, a nie jest.
No.
Ja jestem za nim. Proste.
Cabrera patrzy ciągle za ciebie, jest git.
Nie, nie wątpię, że jest git. Ale powiem tak, ten poziom jest chyba najbardziej stresujący dla mnie.
Halo, potwór.
W sensie niby nic się nie dzieje, a jednak źle poszedłem.
No.
Nie, w ogóle źle poszedłem. Jak stąd wyjść? A, tędy? Nie, ej, zgubiłem się. Nie da się stąd wyjść. To koniec. A tu jest przejście, kurwa, za mną.
No, tak ustawione.
Czy on nie jest dosłownie za mną?
Ja, potwór. Nie.
Ej, bez kitu, kurwa, N3Ri0S na chillu chodzi za tym potworem, ma wyjebane.
<laughs> Proste,
On nie jest za mną w
Co?
że tak.
ogóle?
Nie, nie za tobą. Co więcej, N3Ri0S w ogóle jakby ten potwór mu czyści drogę, nie? <laughs> N3Ri0S jak król idzie.
<laughs> Normalnie.
<laughs> Może to nagrać. Backrooms moment. Prawo, lewo. Dobra, chuj, prawo.
N3Ri0S, dawaj, dawaj. Dawaj za złomkiem.
O, obniżył się sufit, to dobrze. To znaczy, że już jedna setna poziomu za mną. Jak stąd wyjść? Oj, tu jest wyjść. Ej, kurwa, to naprawdę muzyka mnie przeraża, bo to naprawdę brzmi, jakby on był za mną.
No taka jest takie zadanie. N3Ri0S dalej chodzi jak król. To ja już mam dwie dynki, zostały mi dwa życia. Mhm.
Ale kurwa, surfa zajebałem po ścianie. Ale to dlatego, że się zbagowałem.
Widziałem akurat.
O, Jezu idzie.
To ja sobie po wodę pójdę. Jest już? O dobra, to nie idę po wodę jednak.
No to żyj.
Tak?
No, poczekamy. I tak chyba następny jest save, bo następny to ten opis jakby.
O Jezu, to jest ten kody?
Aha, mamy to zapisane na czacie cały czas, nic się nie zmieniło.
Dobra, możecie kliknąć spację, żeby wszystko nie zrespiło nas, nie?